No, postawię dzisiaj do gry, dzięki.
Spierdalaj, dzięki.
Nie no, muszę wziąć takie coś, żeby sobie... Nie, nie skończę.
No i Arzi po chuj tym...
Samo dzieje. Idę po jakieś te.
Po co?
Po jakieś te.
Ja też po to idę.
RG, masz lizmę?
Nie mam.
Koło masz lizmę?
Nie ma.
A co to lizma?
Otworzyłem cukierki, które mają w sobie papierki.
Tak zwany papierczak? Takie jedzą ten, biedne dzieci.
Tak?
No.
Cukier papiero?
Good, good.
Nice.
Rush no stop.
Kurwa, sztywna łapa taka, że daj spokój.
Nie no, kurwa. Co za chłop.
A, myślałem, że będzie!
<laughs> O ty, Arzi, tak wcześnie chodzisz spać.
Bo się wcześniej budzę.
Ale po co?
No właśnie, święta są.
No bo wcześniej się fajniej budzi.
Nieprawda.
Panowie, dobrze. No na pewno, no.
<laughs> No, od razu, już, wszystko.
O.
O ty kurwo, a ty kurwa! Szkoda, szkoda tej rundy, panowie, szkoda tej rundy. Daj cuksa.
Nie, bo są za drogie.
A co ty masz? Mieszankę krakowską?
<laughs> Mieszanka jest droga?
Nie wiem.
No. No jest, trochę kosztuje.
Nie no, żartuję. Są jakieś wyjątkowe jakieś praliny na urodziny.
Ferrero Rocher?
Kurwa, praliny na urodziny?
Pierdol, on się gdzieś na.
Raffaello?
Ja tak ładnie wyglądają, jakieś tiramisu.
Nie no, wszystko, wszystko wszystkim, ale praliny na urodziny to przejebana sprawa.
Ja to wiem.
Ja nawet nie wiem, co to są praliny.
To skąd wiesz, że jesz praliny?
Dawaj. Arzi, boost
No tak mi się wydaje.
A! Kurwa!
Your friend.
Okno, Reichstag.
Ej, tak.
<laughs> Dobra, ja smokuję auto. A ty, Arzi, wyjeżdżasz.
No.
Ale
Ale mi ręka nie chodzi w ogóle, jest taka sztywna.
Kupiłeś.
Nie. A ty?
Ja też nie.
To co jest nie tak?
jeden był przy schodach, ale...
Dobra, lecę.
Jest side. I poszedł.
E.
A Bartek tak się kurwa.
Kurwy! Kurwy.
Dawaj. Dawaj go.
O.
O.
Aaaa!
Nie fleszuję.
Cześć, cześć, ja idę.
Cześć, cześć, idź, idź. Gramy do końca, panowie. Teraz, kurwa, mobilizacja.
Podoba mi się to.
Taki mecz wygrać, to jak wygrać wszystko.
Nie, to było.
Połowę.
Standing in the street, the sun is in the east. Calling out the beast, the tiger underneath. I'm starting to believe the world is at my feet.
<laughs>
Chyba dobrze.